Zapraszam Cię do śledzenia mojego kanału o klasykach audio, zarówno tych przenośnych, samochodowych, jak i domowych. Znajdziesz na tym kanale zapiski z renowacji zarówno old, jak i young timerów, przeróżnych wzmacniaczy, amplitunerów, magnetofonów, radioodbiorników lampowych i nie tylko lampowych, gramofonów. Uważam, że warto je przywracać do życia. I to zarówno te z dwudziestolecia międzywojennego, jak i te pamiętne, wymarzone przez wielu z nas, szczególnie przez osoby z mojego pokolenia, ale też w, innych wie-, w innym wieku, e, pochodzące z lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych. Wydaje mi się, że trudno przejść obojętnie zarówno obok dożywającego swych dni gdzieś tam w zapomnieniu, w piwnicy, zżeranego przez myszy wileńskiego Elektrita, czy Detefonu z Poznania, który przecież zradiofonizował międzywojenną Polskę. Trudno przejść obojętnie obok produktów zakładów Kasprzaka czy łódzkiej Foniki albo wytwórni z Lubartowa. Są to często pięknie zaprojektowane i wykonane przedmioty. Lepiej je odnowić, wzbogacić o nowe funkcje, takie jak choćby łączność Bluetooth, niż skazywać na powolne konanie gdzieś w piwnicy i dożywanie swych dni jako elektrośmieci. No wyobraź sobie choćby Chevroleta, takiego z lat pięćdziesiątych albo sześćdziesiątych, ze współczesną M P trójką, która często nawet udaje radio z epoki, albo z radiem umieszczonym gdzieś pod y, siedzeniem, właściwie głośnikiem y, z łącznością Bluetooth, po to, żeby słuchać muzyki. No oczywiście spełnia swoją rolę, takie rozwiązanie. Jednak lepiej poświęcić trochę czasu, odtworzyć oryginalne wyposażenie, oryginalny wygląd. A czy choćby radio w pięknym fornirze, w pięknej obudowie na wysoki połysk, które mruga tajemniczo do ciebie gdzieś tam z kąta pokoju, a z żarzącymi się lampami. Czyż to ono nie przyciąga uwagi swoją innością, a przy tym tajemniczością. Dzisiaj to już są niespotykane zupełnie, trzeba powiedzieć, meble przy okazji grające. Chyba lepiej sprawić przyjemność bliskiej osobie, obdarowując ją odnowionym radiem, amplitunerem, który właśnie jest zarazem ozdobą wnętrza, niż pozbywać się tak zwanego starocia, uznając, że to złom, wyrzucając gdzieś na śmietnik albo pozwalając, aby gryzonie miały tam swój dom gdzieś w piwnicy czy na strychu. To jest taki odruch serca.
Bo te radia były tworzone z sercem i też nieco serca potrzebują. Zauważ, że to nie był montaż mechaniczny wykonywany przez roboty. Jeszcze w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, nie mówiąc o latach wcześniejszych, do każdego z tych produktów była przyłożona ludzka ręka. Trzeba było wiele rzeczy wykonywać ręcznie, poświęcać na to czas, poświęcać, jak już powiedziałem, też serce. I one nieco serca potrzebują, ale odpłacą się za to też nie tylko solidnym, pięknym wyglądem, odpłacą się także pięknym i dzisiaj już rzadko spotykanym brzmieniem. Tworząc ten kanał, chcę po prostu oderwać się trochę od codzienności, a zarazem chciałbym stworzyć coś pożytecznego. Naprawa i renowacja to często tylko jest wisienka na torcie tak naprawdę. Ona wieńczy dzieło. Ale przecież ważne są też <clears throat> wycieczki i wyprawy. Przepraszam. <clears throat> W poszukiwaniu części zamiennych, tropienie brakujących elementów. Często potrzebna jest ingerencja w postaci dorobienia brakujących elementów konstrukcyjnych, mechanicznych. Jak nie ma innego wyjścia, trzeba wydrukować na drukarce trzy D. A więc jeśli Ty masz ochotę na chwilę oderwać się od codzienności, a chcesz śledzić nowe życie klasyków audio, to zapraszam Cię na mój kanał. Do zobaczenia.